Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. <clears throat> Z tej strony Magda, znowu zachrypnięta Magda. Z tej strony dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym chciałam Wam zaprezentować trzy wykonane przeze mnie ostatnio prace. Są to prace, które wykonywałam z myślą o Dniu Kobiet i inspiracją do wykonania tych prac były takie zdjęcia w stylu vintage, panie głównie z epoki edwardiańskiej. Ja w ogóle jestem zafascynowana też tą epoką, jeżeli chodzi o modę, sztukę. Bardzo mi się ta epoka podoba. Bardzo podobają mi się w ogóle, że tak powiem, stroje, <laughs> stylizacje pań z tego okresu i właśnie one, te panie, stanowiły dla mnie inspirację do wykonania kartek, takich karteczek w stylu vintage. Ja w ogóle bardzo lubię ten styl, jeżeli chodzi o wykonywanie prac. Nie wiem, czy mi się udaje wykonać prace, które są w tym stylu, a niemniej staram się je wykonywać właśnie w tym stylu. Masło maślane wyszło. W każdym razie, tak jak Wam powiedziałam, bardzo lubię ten styl, staram się wykonywać pracę w tym stylu. Lubię ten styl w swoich pracach, lubię go gdzieś tam przemycać, jakoś przychodzi mi dużo łatwiej niż inne rodzaje prac. No i tutaj przed Wami są trzy takie karteczki, właśnie wykonane w takim stylu vintage. <clears throat> Wszystkie te kartki wykonane są z różnych kolekcji od craftoclock. Dwie karteczki tutaj wykonane są z typowo vintage'owych kolekcji, czyli Vintage Treasure i Vintagebisou, natomiast ta tutaj w formie tagu wykonana jest z kolekcji Hello Beauty. Generalnie chciałam, żeby w każdej z tych kartek był umieszczony właśnie wizerunek kobiety. Ja tutaj posiłkowałam się zdjęciami z takich bloczków, ze zdjęciami różnych osób, właśnie takich z dawniejszych lat. No i tutaj mam taką jedną panią, która akurat była w kartach do kolekcji Vintage Bisou. Więc ja pozwolę sobie Wam pokrótce opowiedzieć troszeczkę o tych kartkach. Pierwszą kartką, jaką stworzyłam, była kartka w formie tagu. I tutaj inspiracją do wykonania tej kartki był filmik, który widziałam na kanale u Asi Szulik. Asia właśnie tam wykonywała taką kartkę w formie tagu. Ja już gdzieś tam w swoich poprzednich pracach gdzieś przemycałam tą formę tagu, natomiast był to po prostu jakby wykrój tagowy umieszczony na kartce, natomiast to nie była sama kartka w formie taga.
Tagu. Natomiast tutaj już właśnie pokusiłam się o wykonanie w całości takiej kartki tagowej. Ja użyłam swoich wykrojników tagowych zakupionych no oczywiście na AliExpress. Użyłam dwóch największych i mamy tutaj podstawa tego tagu. To jest ten większy wykrój, na niego naniesiony jest mniejszy. Wszystko to jest podniesione. W ogóle w tych wszystkich moich pracach starałam się właśnie budować takie kompozycje, które będą podniesione, będą bardziej takie właśnie 3D. Tutaj mamy kolekcję Hello Beauty, napisy oczywiście od Craftoclock. We wszystkich tych karteczkach przewija się serwetka, którą wycięłam z wykrojnika tego. Ten wykrojnik znacie, już wcześniej go używałam w swoich kartkach, więc na każdej z tych kartek znajduje się właśnie ten wykrój. No i tutaj mamy zasadniczo w centrum mamy tą piękną panią i ona tutaj <clears throat> jest to zdjęcie wycięte też wykrojnikiem, ale niestety nie mam go tutaj w pobliżu, żeby Wam pokazać. On po prostu wykraja tak, że te krawędzi są takie nierówne, stylizowane na coś po prostu takiego, wiecie, niby poszarpanego, niby starszego. Co jeszcze mamy? Mamy tekturki. Tutaj jest jedna tekturka, druga jest tutaj umieszczona. Jest kluczyk, który był pociągnięty woskami, głównie w takim kolorze miedzianym, złotym. Mamy tutaj również taki mniejszy tag wycięty z fragmentu papieru, który mi tam został dziurkaczem tagowym, przeciągnięty jest sznureczek. Tutaj przez ten mniejszy tag jest przyciągnięta wstążeczka vintage'owa, tutaj jest ta dziurka zanitowana. Mamy taką ozdobną ramkę z wycisków. To jest rameczka, którą swego czasu zakupiłam w sklepiku Gosi, ale jakoś nie miałam pomysłu na jej wykorzystanie. No tutaj ją wykorzystałam, pod spodem jest grafika też z kolekcji. Sama ta ramka pociągnięta jest woskami w kolorze złotym i złota różanego, czy tam różowego złota. Mamy różyczki z foamiranu, to są różyczki zrobione przeze mnie. Są papierowe różyczki różnego rodzaju, takie wykroje, zawijaski, listeczki, czy to wycięte z papieru kraftowego, czy to wycięte z papieru z kolekcji. Mamy kilka takich kamyczków złotych. Ja tutaj wykorzystałam takie kamyczki, które kupiłam w zestawie w sklepie Teddy. To Wam pokazywałam przy okazji zakupów takich mniejszych z Actiona i Teddy'ego. Ja tutaj umieściłam kilka tych kamyczków, tak żeby coś jeszcze dodatkowo się błyszczało. Mamy perełeczki, mamy takie ryżyki, No i w zasadzie tyle by było na froncie. Całość jest schlapana białym tuszem do chlapań. Natomiast jeżeli chodzi o tył, ja tutaj inaczej wykonałam ten tag niż wykonywała go Asia. Ja sobie tutaj pozwoliłam z tyłu wykonać taką kieszonkę, do której możemy włożyć czy to jakiś karnet, czy to voucher jakiś, no wiadomo, jakąś tam kartkę z życzeniami taką, gdzie napiszemy odręcznie bądź wydrukujemy sobie życzenia. Więc taka kartka tutaj się zmieści, zmieszczą się nawet banknoty takie, wiecie, rozłożone. I w ten sposób można ofiarować komuś kartkę jakiejś bliskiej osobie, bliskiej kobiecie właśnie z okazji Dnia Kobiet. <clears throat> Drugą kartką, którą wykonywałam i w sumie która chyba podoba mi się najbardziej z tych wszystkich kartek, ale być może dlatego, że mam też ogromny sentyment do kolekcji, którą tutaj wykorzystałam, jest to kolekcja Vintage Bisou. Jest to kolekcja, którą zakupiłam w zasadzie jako pierwszą kolekcję, kiedy rozpoczynałam swoją przygodę ze scrapbookingiem. Z tej kolekcji wykonywałam również swoją taką pierwszą, większą pracę i był to album na moje zdjęcia ślubne. No i z tego względu mam ogromny sentyment do tej kolekcji. Lubię do niej wracać. Już niewiele mi zostało z tej kolekcji. Natomiast te fragmenty papieru, które mi zostały, no ja staram się zużytkować na kartki, na jakieś mniejsze prace. No i tutaj wykorzystałam to, co mi zostało, właśnie na zrobienie kartki w stylu vintage, takiej właśnie specjalnej na Dzień Kobiet. No i podobnie jak poprzednio, mamy tutaj też panią w centrum. Kartka tym razem w formie DL-ki. Jest to format, który, jak wiecie, ja osobiście bardzo lubię. Kartka w środeczku jest oklejona, z tyłu również, plus oczywiście moje logo. Na froncie w centrum wspomniana wcześniej pani. To jest grafika wycięta z karty takiej dedykowanej do kolekcji. Ja po prostu wycięłam sobie tą kobietkę, nie chciałam całej tej karty umieszczać. Podbiłam ją na kraftowym papierze, żeby była bardziej sztywna, żeby się po prostu nie uginała też w czasie wykonywania tej pracy, żeby się tam gdzieś nieestetycznie nie pozaginała. Mamy kilka metalowych elementów, które dodatkowo, mam nadzieję, że to będzie widać, staram się to jakoś pokazać, wiecie, tak pod światło, bo u mnie tu jest fatalna dzisiaj pogoda, fatalne w ogóle jest światło. Pociągnięte są te elementy woskami w kolorze srebrnym, w kolorze <laughs> złotym oraz miedzianym. Czyli mamy tutaj taki kwiatuszek metalowy. Ja tutaj do niego przykleiłam jeszcze, to jest taki nit z perełką. Tutaj mamy jeszcze jeden taki kwiatuszek.
No i tutaj na samym dole jest taki ozdobny narożnik. Jeżeli chodzi o kompozycję kwiatową, to są kwiaty wykonane przeze mnie z papieru czerpanego. One były tuszowane tuszami Distress. Jak dobrze pamiętam, to chyba było Vintage Photo i ten tusz po spryskaniu wodą rozmywał się i dzięki temu po prostu jakby ujawniał całą taką paletę kolorów, które składały się na ten tusz. I dzięki temu uzyskałam właśnie takie zabarwienie, ni to takie różowe, troszeczkę pomarańczowe, troszeczkę żółte. Ja chyba tam jeszcze dodatkowo w tuszowaniu tych kwiatów użyłam jeszcze jednego tuszu, chyba w kolorze herbacianym, jak dobrze pamiętam, ale nie jestem pewna. Więc mamy trzy takie większe kwiaty plus dwa mniejsze pączki. Mamy takie różyczki maleńkie tutaj zwieńczające nam całą kompozycję. Sznureczek taki naturalny, listeczki wycięte z papieru kraftowego i z papierów z kolekcji. Takie tekturkowe listeczki też tutaj są wycięte ze złotego lustrzanego papieru, takie złote gałązki, ten lustrzany papier pojawia się również tutaj jako podbicie tych głównych arkuszy wykorzystanych w tej całej kartce. Jest wcześniej wspomniana serwetka, tutaj jest też taki tekturkowy zawijasek, tu pod spodem jest też wykrój z wykrojnika, to jest taka róża, jako nie mam też, kurczę, wiecie co, nie mam też, a może mam? Poczekajcie chwilkę. <clears throat> Jest. Ja użyłam tego wykrojnika, to jest wykrojnik ze sklepu Action. On daje taki wykrój jakby takiego bukietu różanego. Mamy dwie róże plus jeden pączek. Ja nie chciałam umieszczać jakby w całości tego wykroju, ponieważ w większości i tak był zakryty, więc ja po prostu sobie go rozcięłam, umieściłam górną część tutaj, natomiast dolną tą różę umieściłam tutaj na dole, żeby tak po prostu sobie tutaj wystawała spod tej kompozycji kwiatowej. Mamy wstążeczkę vintage'ową, gnieciuszka, kilka takich jeszcze zawijasków różnych, też wyciętych z wykrojnika. Pod spodem jest też koronka, przy czym tą koronkę akurat tutaj słabo widać. No i co jeszcze? Napis od craftoclock, Make a Wish. No i tyle w zasadzie, jeżeli chodzi. Aha, i jeszcze tutaj są takie dwa ozdobne kamyczki. To są takie kamyczki, które kupiłam w zestawie właśnie w sklepie Teddy. To jeżeli chcecie wiedzieć, jak ten zestaw w całości wygląda, to zachęcam do cofnięcia się do moich poprzednich filmów, gdzie był właśnie filmik zakupowy prezentujący zakupy ze sklepu Action oraz Teddy. Ta kartka akurat tutaj nie jest chlapana, natomiast jest spryskana taką złotą mgiełką. Ten efekt tutaj jest bardzo delikatny. Dopiero jak pod światło się popatrzy, to można widzieć, to można zobaczyć właśnie takie drobne iskrzące się kropelki właśnie po tej mgiełce. Mgiełka, której użyłam, to jest coś takiego.
Przyznam szczerze, że bardzo mi się ona podoba i muszę sobie zakupić ich więcej. Mam w kolorze złotym i w kolorze miedzianym, więc na pewno jeszcze sobie dokupię więcej tych kolorów, bo bardzo, bardzo taki przyjemny, fajny efekt dają. Kwiaty też są delikatnie spryskane, więc one właśnie jak się patrzy pod światło, ja nie wiem, czy to będzie, czy mój telefon po prostu odda ten delikatny połysk tej mgiełki, ale właśnie takie te kwiatuszki mają taki delikatny, złoty właśnie połysk, tak jakby był na nich taki, wiecie, złoty pył. Ostatnią karteczką, którą wykonałam, jest kartka z kolekcji Vintage Treasure. I tutaj w centrum też, jak widzicie, jest zdjęcie z taką panią. To jest zdjęcie to jest chyba czas epoki edwardiańskiej, tak mi się wydaje. No i też mamy napis Follow Your Heart, Follow Your Heart. Są różyczki, które też wykonałam sama z foamiranu. Dodatkowo są kwiatuszki, tutaj możecie zobaczyć, to jest kwiatuszek, tu, tu. To są kwiatuszki, które ja wykonałam z fragmentów papieru, który mi został. Wiecie, ja staram się generalnie też wykorzystywać ile mogę ten papier, który mi zostaje po jakichś większych projektach. I akurat miałam kilka takich skrawków, no, które ciężko byłoby mi zagospodarować, czy to w kartce, czy w jakimś innym projekcie. Zostały mi one po albumie, który wykonywałam z tej kolekcji. Ja generalnie najczęściej użytkuję tego typu fragmenty, jeżeli to są jakieś wąskie paski, czy to właśnie na wycięcie listeczków, czy wycięcie płatków kwiatów i zrobienie z nich kwiatów. I myślę, że całkiem fajnie te kwiatuszki tutaj wyglądają. Są zrobione z papieru z kolekcji, więc idealnie do niej pasują. Są też wycięte listeczki z tej samej kolekcji. Dodatkowo bordowe różyczki z papieru. Też mamy kilka takich listeczków, gałązek tekturowych. Tutaj zwieńczenie kompozycji jest taki srebrny metalowy kwiatuszek. To jest kwiatuszek, który zakupiłam w komplecie takim do zrobienia własnej bransoletki w sklepie Action. Mamy też wcześniej wspomnianą serwetkę, kilka takich właśnie gałązek, zawijasków do ozdoby całości. Tutaj mamy też, są dołączone takie koraliki, tutaj i tutaj, ryżyk, takie perełki też do ozdoby całej kompozycji. No wiadomo, wstążeczka vintage'owa, całość jest schlapana, na samym spodzie mamy koronkę. Tutaj jeszcze jest jeden z takich tekturowych elementów dedykowanych do kolekcji, też dołożone dla ozdoby. Są też, pojawiają się właśnie te kamyczki, które mogliście zobaczyć przy okazji pierwszej kartki. No to są te kamyczki, które tam zakupiłam w sklepie Teddy. Też nie chciałam ich jakoś tutaj dużo dawać. Chciałam, żeby tylko pojawiały się w niektórych miejscach jako po prostu taki drobny dodatek do całej kompozycji. Całość, jak widzicie, schlapana i dodatkowo jeszcze spryskana mgiełką, tym razem mgiełką od 13 Arts. Jest to mgiełka perłowa, ona daje taki fajny perłowo-srebrny efekt. Też bardzo lubię z niej korzystać w swoich pracach. No i ten efekt rzeczywiście tutaj jest bardzo delikatny, dopiero jak się popatrzy pod światło, to można zobaczyć taki, no to wygląda jak taki pył, wiecie, naniesiony na kartkę i wydaje mi się, że ten efekt jest całkiem, całkiem fajny, bo wszystko się tak delikatnie, delikatnie skrzy. Tutaj też użyty jest papier lustrzany na samym spodzie, żeby też dodać coś takiego, <laughs> wiecie, troszeczkę błyszczącego do całej tej karteczki. W środku oczywiście kartka jest oklejona, jest miejsce na życzenia, no i z tyłu moje logo. <clears throat> Ups, odpadł mi listeczek, widzicie? Czasem tak bywa, trzeba go będzie tutaj gdzieś dołożyć. No to zostawimy to na później. Więc tak prezentuje się ten komplecik trzech karteczek wykonanych z okazji Dnia Kobiet, do których inspiracją były panie z dawniejszych czasów. Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o wykonanych przeze mnie pracach, czy Wam się podobają, czy w ogóle lubicie styl vintage i pracujecie, wykonujecie pracę w tym stylu, czy też bardziej odpowiada Wam coś innego. <clears throat> Przepraszam Was za mój głos, ale ja po prostu od ponad 2 tygodni męczę się tak strasznie z przeziębieniem, które zajęło i struny głosowe, i w ogóle krtań, i jest mi po prostu w ogóle z nim bardzo ciężko mówić. Niemniej chciałam już ten film też nagrać, wrzucić go na kanał i czekam na Wasze komentarze, jak Wam się podobają wykonane przeze mnie kartki. Za wszystkie komentarze Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, do kliknięcia tam dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ze swojej strony bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Dużo pomyślności w tych no, ciężkich, myślę, dla wielu osób czasach. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Do następnego filmu. Pa, pa.